Nadszedł czas kwitnienia mniszka lekarskiego i to jest świetna wiadomość dla wszystkich pasjonatów ziół. Chyba nie trzeba już Państwu za dużo tłumaczyć, jak cennym ziołem jest mniszek lekarski. Jest to jeden z pierwszych wiosennych ziół przez część ludzi traktowanych jako chwast, ale jest to de facto roślina o potężnych mocach prozdrowotnych. Zarówno kwiaty, jak i ziele, a także korzeń, wszystkie one wykazują działanie prozdrowotne, które doceniane było w medycynie ludowej od wieków. Dzięki tej roślince i przygotowanemu z niej soku, do którego przygotowania chcę Państwu zachęcić, zarekomendować właśnie teraz, wiosną wczesną, przygotowanie tego preparatu, który jest łatwy do przygotowania, tani i niezwykle efektywny, będziemy mogli skutecznie odtruć nasz organizm po zimie, ale nie tylko otruć, także wzmocnić. Proszę Państwa, sok z mniszka lekarskiego jest preparatem, który działa kompleksowo na nasz organizm, zwłaszcza jest polecony osobom w podeszłym wieku, osobom, które przeszły antybiotykoterapię, ale także które przeszły chemioterapię. Przy czym w tej drugiej sytuacji warto skonsultować się z lekarzem, czy nie będzie interakcji z różnymi lekami, które przyjmujemy, które Państwo przyjmują. Oprócz tego działania dodatkowo sok z mniszka wzmocni nasze ciało poprzez to, że działa na przykład na naszą wątrobę i drogi żółciowe w ten sposób, że pobudza wytwarzanie żółci, walczy ze stanami zapalnymi wątroby, działa łagodnie rozszerzająco nasze drogi żółciowe, czyli wspomaga, biorąc pod uwagę jeszcze działanie żółciotwórcze, wspomaga oczyszczanie dróg żółciowych, wspólnych dróg żółciowo-trzustkowych. Działa także świetnie na drogi pokarmowe, drogi trawienne, wzmagając wytwarzanie soków żołądkowych, ale dzięki zawartości inuliny w korzeniu będzie też działał jako prebiotyk, czyli wspomagał odbudowę lub utrzymanie tej naszej właściwej, prawidłowej flory bakteryjnej, która jest podstawą naszej odporności. Dodatkowo preparaty z mniszka lekarskiego działają także świetnie na nasze drogi moczowe, wykazując działanie też oczyszczające te drogi, diuretyczne, czyli działają moczopędnie i też zapobiegają deficytom potasu w naszym organizmie, ponieważ w tej roślince sporo jest potasu, a jeżeli wywołujemy wzmożone procesy diuretyczne, wiadomo, że ten potas jako jeden z elektrolitów jest z naszego organizmu wydalany.
Wszystkie te działania, wszystkie te właściwości mniszka lekarskiego czynią z niego bardzo wartościową roślinę do przeprowadzenia właśnie wiosennego, można powiedzieć, detoksu, oczyszczania oraz roślinę, która pomoże wzmocnić nasz organizm nadwątlony właśnie zimą. Jak robimy taki sok? Sok robimy z całych roślin, czyli wykorzystujemy w tym celu kwiaty, ziele i korzenie. Oczywiście takie młode mniszki starannie myjemy, no i przepuszczamy najlepiej przez prasę wolnoobrotową, wyciskarkę wolnoobrotową do soku. Tutaj posiadacze takich pras będą uprzywilejowani. Ja myślę, że w dzisiejszych czasach te wyciskarki już nie są jakimś dobrem luksusowym i większość z Państwa je ma. I tak uzyskany sok musimy zmieszać z alkoholem etylowym w proporcjach 5 do 1, czyli na 5 części soku, załóżmy 5 szklanek soku i do tych 5 szklanek soku dodajemy jedną szklankę alkoholu etylowego, czyli po prostu dobrej jakości wódki lub spirytusu nalewkowego. Robimy to po to, aby zakonserwować, ustabilizować ten nasz sok, żebyśmy mogli go bez obaw o to, że nam skiśnie lub zacznie fermentować, przez te kilka tygodni kurację nim przeprowadzali. A ponadto pamiętajmy, że alkohol etylowy jest też tak substancją, która ekstrahuje różne pożyteczne, lecznicze substancje zawarte w roślinach, więc tutaj będzie jakby podwójne działanie tego alkoholu w tym naszym soku. Taki sok przyjmujemy przez pierwsze 10 dni w ilości jednej łyżeczki od herbaty, następne 10 dni w ilości 4 łyżeczek od herbaty i następne 2-3 tygodnie dawka podtrzymująca jedna łyżka stołowa. Po takiej kuracji zaręczam Państwu, że Wasze siły witalne wzrosną, apetyt już w trakcie kuracji się poprawi, trawienie również i wszyscy z tak prostej i taniej i łatwej do przeprowadzenia kuracji naprawdę odniesiemy duże korzyści. Dodam także, że w przypadku osób, które cierpią na różne zaburzenia metaboliczne, nadwaga i inne takie rzeczy, często po zimie to jest problem, który dotyka sporo osób. Powinno poprawić się nasze właśnie trawienie, co będzie się manifestowało zrzuceniem kilku zbędnych kilogramów, czego życzę Państwu i sobie oczywiście również. Zachęcam Was do przeprowadzenia właśnie takiej kuracji prostej, łatwej, przyjemnej sokiem mniszkowym.